Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić limit transmisji danych w hotspocie w telefonie VIVO V pięćdziesiąt Lite. Na początku przechodzimy do ustawień i wybieramy opcję Więcej połączeń. Teraz wybieramy opcję Hotspot i Tethering, następnie Hotspot Wi-Fi i tutaj wybieramy limit jednorazowego użycia danych, transmisji, transmisji danych. I tutaj możemy wybrać opcję pięćdziesiąt megabajtów, sto megabajtów, dwieście megabajtów, pięćset megabajtów. Możemy też wybrać opcję niestandardowy i samodzielnie wpisać, ile megabajtów może być użyte naraz. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!